Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o tym, jak przestać tak nadmiernie rozmyślać, jak pozbyć się tych wszystkich niechcianych myśli. A jeżeli chodzi o niechciane myśli, to jest wielu klientów, którzy przychodzą właśnie do mnie z tym problemem, że powracają do nich pewne myśli, które im przeszkadzają w życiu, że te myśli powodują różne lęki, różne obawy, wpędzają ich w kompleksy i te myśli pojawiają się ciągle i ciągle. Wiele osób, które żyje tak przez lata, zmagając się z pewnymi cały czas powracającymi myślami, nawet wątpi w to, że tych myśli można się pozbyć. A ja Wam dzisiaj pokażę, jak na początek pozbyć się tych myśli, jak je w ogóle złapać, jak rozpoznać ten swój problem, bo od tego tak naprawdę zaczyna się praca nad tym, których myśli powinniśmy się pozbyć, bo te konkretne myśli przeszkadzają nam w życiu. I tu pojawia się takie pierwsze pytanie, które można sobie zadać. Czy w ogóle można powiedzieć coś takiego, że myślę za dużo? Czy można myśleć za dużo? I wydaje mi się, że tak, można myśleć za dużo. I to jest sytuacja, w której te myśli, które ciągle powracają do ciebie, zaczynają cię męczyć i nie pozwalają ci normalnie żyć. Cały czas te myśli powodują, że wpędzają cię w różne takie stany emocjonalne, które ci przeszkadzają w takim normalnym funkcjonowaniu. I dlatego uważam, że można powiedzieć, że można myśleć za dużo i trzeba coś z tym zrobić. Jeżeli złapiemy ten problem, że myślimy za dużo, że pewne myśli do nas powracają, no to musimy się tym myślom mocniej przyjrzeć i zobaczyć, z czego one wynikają. I ja często moim klientom mówię, że taka najtrudniejsza wojna rozgrywa się często właśnie w naszej głowie. To są różne myśli, różne schematy, różne doświadczenia z przeszłości, które do nas wracają i od których tak naprawdę nie potrafimy się zdystansować i to wszystko wpływa na nasze myśli, a ostatecznie na nasze emocje i to nam uniemożliwia takie normalne funkcjonowanie. Wiele osób, które do mnie przychodzi właśnie z problemami ze snem, z problemami z przewlekłym stresem, z problemami z takimi powracającymi lękami, które biorą się nie wiadomo skąd, to są osoby, które ostatecznie zdają sobie sprawę, że od lat żyją w takim kołowrotku, że powracają do nich pewne myśli, od których nie potrafią się uwolnić i oni doskonale wiedzą, że jak te myśli zaczną się już rozpędzać, no to wiedzą, w jakim konkretnym stanie emocjonalnym skończą i że to nie jest stan, w którym tak normalnie można funkcjonować. I kiedy tak przyglądamy się wspólnie z moimi klientami tym nawracającym myślom i zastanawiamy się, co one w nas powodują, to właśnie bardzo często klienci mówią o lękach, o wątpliwościach, o pewnych obawach przed przyszłością, przed zrobieniem czegokolwiek, ale też często klienci mówią mi o takich negatywnych nawykach, czyli sami siebie w taki nawykowy sposób wpędzają w negatywny stan emocjonalny, który przeszkadza im w takim codziennym, normalnym życiu. A więc jeżeli znasz ten problem, Albo jeżeli twoi bliscy mają taki problem i chcesz takim osobom bliskim pomóc, no to musisz wiedzieć, od czego zacząć, jak zacząć pracę nad takimi negatywnymi myślami. Często wiemy, że mamy z tym problem, natomiast musimy temu się jeszcze mocniej przyjrzeć i praca nad negatywnymi myślami, żeby jakoś je opanować, polega na początku na tym, żeby sobie uświadomić, rozpoznać dokładnie, które te myśli bywają dla nas najbardziej negatywne i najbardziej sterują naszymi emocjami i wpędzają nas w te wszystkie stany emocjonalne, które przeszkadzają nam w życiu. A więc pierwszy krok, żeby zapanować nad swoimi niechcianymi myślami, powracającymi myślami, to jest krok, w którym musimy być bardziej świadomi tych wszystkich myśli i zacząć je w pewien sposób kategoryzować na te myśli, które są dla nas najbardziej szkodliwe i na te myśli, z którymi my już w jakiś sposób potrafimy sobie poradzić. A więc jeżeli chcemy sobie uświadomić, jak różne myśli na nas wpływają, musimy też zastanowić się troszkę głębiej nad tym, co jest takim wyzwalaczem do tych myśli. I ja wielu moich klientów zachęcam do tego, żeby zaczęli prowadzić dziennik swoich niechcianych myśli. Polega to na tym, żeby nosić przy sobie albo mały dzienniczek, albo jakąś kartkę papieru, albo nawet wiele osób teraz robi to w telefonach. No, telefony zawsze mamy przy sobie. A więc zawsze, kiedy pojawia się w twojej głowie taka nawracająca, niechciana myśl, zapisz dokładnie, jaka jest to myśl oraz w jakim konkretnym kontekście się pojawia. Bo to jest ważne. Nie chodzi tylko o twoją myśl, ale chodzi tutaj głównie o złapanie tego kontekstu. Bo to często kontekst jest naszym problemem, bo pojawiają się w tym kontekście różne wyzwalacze, które prowadzą nas ostatecznie do tego, że te nasze niechciane myśli się nakręcają. A więc trzeba prowadzić ten dziennik, bo trzeba jakoś uchwycić nie tylko temat tej swojej niechcianej myśli, ale ten kontekst, kontekst sytuacyjny, więc może być to jakieś miejsce, może być to twój dom, twoje biuro, miejsce pracy, może być to twój samochód. Wiele osób ma niechciane myśli, ten początek tych niechcianych myśli w konkretnym miejscu, ale może też chodzić o konkretny czas. Może te niechciane myśli pojawiają się rano, zaraz po przebudzeniu, może pojawiają się w południe, może w porze obiadowej, kiedy spada ci na przykład energia, ale wiele osób ma problem z niechcianymi myślami zaraz przed snem, że takie osoby nakręcają się tymi niechcianymi myślami, pojawiają się różne emocje, które uniemożliwiają im normalny sen. A więc musisz się zastanowić, czy twoje niechciane myśli są związane z konkretnym miejscem, czy z konkretnym czasem. A może są związane z jakąś konkretną osobą, która tak na ciebie działa, że pojawiają się u ciebie te wszystkie niechciane myśli. Może to twój partner, partnerka, może to osoba ci bliska, a może to osoba, z którą po prostu przebywasz w jednym miejscu i w jednym czasie i nie masz z tą osobą jakichś większych relacji, może to jest w pracy, ale ta osoba tak na ciebie działa, używa takich słów, że zaraz u ciebie pojawiają się te wszystkie niechciane myśli. A więc koniecznie musisz zbadać te swoje niechciane myśli właśnie za pomocą takiego dziennika, żeby nie tylko uchwycić treść, bo na tej treści niechcianych myśli bardzo często się skupiamy, natomiast zapominamy o tym, żeby opanować te niechciane myśli, musimy złapać szerszy kontekst. Co powoduje, że te niechciane myśli w nas się pojawiają? Czy to chodzi o miejsce, o czas, o nasze zmęczenie, o to, jak my w danej sytuacji się czujemy, bo to często też jest związane właśnie z nami. Kiedy mamy dużo energii, te niechciane myśli do nas nie przychodzą. Ale kiedy mija już wiele godzin w ciągu dnia, kiedy skupiamy się na różnych innych rzeczach i kiedy nie mamy chwili odpoczynku, to w pewnym momencie pojawiają się te niechciane myśli, które zmuszają nas wręcz do takiej przerwy. Pracuję z różnymi osobami, które właśnie zaczęły dostrzegać, że ich organizm w pewien sposób broni się takimi niechcianymi myślami przed tym, że oni pracują w takich wielogodzinnych blokach czasowych, nie robiąc sobie żadnej przerwy i po prostu bardzo szybko się wypalają. Są zmęczeni, a wtedy, kiedy są zmęczeni, to do ich głowy przychodzą różne niechciane myśli, które oni sami się nauczyli, że jak zaczynają się te niechciane myśli, to robią sobie tą przerwę. A więc organizm broni się w ten sposób i trzeba to rozpoznać, bo kiedy to rozpoznasz, to nie musisz się zajmować konkretnie tymi niechcianymi myślami, tylko w tym wszystkim, co do tych myśli prowadzi, a nad tym dużo łatwiej zapanować. Dużo łatwiej jest zrobić sobie przerwę w odpowiednim czasie, niż zapanować albo spróbować zapanować nad niechcianymi myślami, kiedy one już się nakręcą. Dobrze wiesz, że jeżeli masz ten problem i doskonale wiesz, jak to jest, kiedy takie niechciane myśli do ciebie wracają, to nie jest tak łatwo po prostu z tego zrezygnować, opanować te myśli. Natomiast dużo łatwiej zadbać o ten kontekst, o to, żeby jak najmniej tych wyzwalaczy było w twoim otoczeniu, a wtedy od razu ilość tych niechcianych, nawracających myśli się zmniejszy. A więc pierwszym krokiem do tego, żeby zapanować nad tymi niechcianymi, powracającymi myślami, to jest taka autoobserwacja, taka analiza samego siebie i kontekstów sytuacyjnych, w których te niechciane myśli się pojawiają, ale dzięki temu musisz również rozpoznać, w jaki sposób te niechciane myśli wpływają na twoje samopoczucie i na twoje funkcjonowanie. Wielu moich klientów mówi o tym, że jak mają już problem z tymi niechcianymi myślami, to pojawia się taki przewlekły stres, który powoduje, że na przykład jesteśmy zmęczeni psychicznie przez bardzo długą ilość czasu.
Może pojawiać się stan ciągłego takiego napięcia, życia w takim napięciu albo w takiej niepewności, że w sumie nie wiemy, o co nam chodzi, ale czujemy, że zaraz coś się wydarzy i to też jest bardzo męczący stan, taka ciągła niepewność, ciągłe takie przychodzące do nas różne negatywne emocje, takie podburzające w nas takie różne lęki. Trudność w skupieniu to jest kolejna sprawa, z którą zgłaszają się do mnie osoby, które mają takie niechciane myśli. No bo jak się skupić w momencie, kiedy w twojej głowie rozgrywa się ta najtrudniejsza wojna? Oczywiście, jeżeli mamy problem ze skupieniem, ze stresem, takim przewlekłym stresem, z ciągłym stanem napięcia, to nie ma się co dziwić, że takie niechciane myśli, nawracające ciągle myśli do nas, są jednym z głównych powodów, dlaczego my mamy problem ze snem. I wiele osób sięga po różne tabletki, różne sposoby na to, żeby zasnąć. Natomiast dla tych osób bardzo cenne byłoby to, żeby po prostu opanowali swoje niechciane myśli, pozbyli się tego nadmiernego stresu, nadmiernego napięcia, tego problemu związanego z tym, żeby od tych myśli się odkleić, a wtedy ten sen z dużo większą łatwością by się pojawił. I jest jeszcze jedna rzecz, o której my bardzo często w kontekście niechcianych myśli zapominamy. Chodzi o to, że takie niechciane myśli nas męczą psychicznie, a kiedy jesteśmy tak zmęczeni psychicznie, reagujemy często bardzo agresywnie nawet na takie niewinne zaczepki. I wiele osób zauważyło, że jeżeli ma problem z nawracającymi niechcianymi myślami, to robią się takie bardzo drażliwe. A kiedy jesteśmy bardzo drażliwi, wchodzimy w różne bezsensowne kłótnie. I wiele par, z którymi pracuję, ostatecznie dokopały się te pary do tego, że jedna osoba lub nawet dwie czasami osoby mają problem z tymi nawracającymi myślami, to ich męczy psychicznie, robią się drażliwi i potem kłócą się o coś, co zupełnie nie ma większego sensu. A więc przewlekły stres, te kłótnie, zmęczenie psychiczne, ciągłe napięcie, ciągła niepewność, to wszystko można znaleźć w źródle, czyli w tych niechcianych myślach, które do nas przychodzą. A więc jak to wszystko zatrzymasz, te niechciane myśli, to możesz się pozbyć bardzo dużej ilości stresu ze swojego życia, tego napięcia, tych nieprzyjemnych stanów emocjonalnych. Natomiast żeby to zrobić, musisz nauczyć się rozpoznawać zarówno treść swoich myśli, jak i kontekst, gdzie te myśli się pojawiają. A więc mam nadzieję, że już po tym pierwszym kroku doskonale zdajesz sobie sprawę, że takie negatywne tkwienie w tym takim kołowrotku niechcianych myśli jest bardzo dla nas szkodliwe na poziomie fizycznym, psychicznym, emocjonalnym. Po prostu musisz mieć świadomość, że takie tkwienie w tej pętli negatywnych myśli, które nie prowadzą nas do żadnych sensownych wniosków, żadnych sensownych odpowiedzi, nic tak naprawdę nam nie dają, tylko nas męczą, to jest coś, jeżeli to u siebie zaobserwujesz lub u kogoś bliskiego, To jest coś, z czym trzeba po prostu wygrać. Trzeba spróbować się z tym zmierzyć, pozbyć się tego problemu, a dużo innych problemów, które masz w swoim życiu, może raptownie się zmniejszyć, ponieważ te ciągłe, nawracające myśli męczą nas na różne sposoby i dlatego my wpadamy w różne stany emocjonalne, których nie chcemy, zachowujemy się w sposób, w jaki nie chcemy się zachowywać, tylko dlatego, że jesteśmy po prostu zmęczeni tym ciągłym napięciem, tym stresem, tymi niechcianymi myślami i dlatego musisz się tym zająć lub dlatego musisz pomóc bliskiej osobie, żeby ta osoba zmierzyła się z tym tematem odpychania od siebie niechcianych myśli, żeby po prostu ułatwić jej życie. A więc pierwszy krok do pozbycia się negatywnych, niechcianych, nawracających myśli to jest uświadomienie sobie, jak one na nas wpływają i kiedy się one pojawiają, a więc uświadomienie sobie, co jest naszym wyzwalaczem. I drugi punkt, który jest tutaj kluczowy, jak już wiesz dużo więcej na temat swoich niechcianych myśli, masz świadomość, gdzie i kiedy one najczęściej się pojawiają, to w tym drugim punkcie kluczowe jest to, żeby przełamać ten cykl niechcianych, nawracających myśli. Musisz po prostu przerwać ten wzorzec. Jeżeli dobrze odrobisz tą lekcję z samoobserwacją, to doskonale wiesz, że twoje niechciane myśli pojawiają się wedle konkretnego wzorca. No i tutaj kluczowa sprawa w tym punkcie drugim jest przełamanie tego wzorca, czyli zmiana swojej aktywności, jakich swoich działań, aby zmienić swoje myśli. Czyli na przykład są osoby, które jak zaczynają wchodzić w ten tryb negatywnych, niechcianych, nawracających myśli, widzą, że odpala się ich ten klasyczny wzorzec, który doprowadzi ich do tego kołowrotka niechcianych myśli, to muszą nauczyć się skupiać uwagę na innych zadaniach, a więc muszą zacząć coś robić. Tylko takie osoby nigdy nie wymyślą tego, co mają robić w danym momencie. Muszą mieć przygotowany konkretny plan, a więc taki plan, co zrobię w momencie, kiedy pojawi się ten niechciany wzorzec, kiedy ja już to zaobserwuję, za co ja mam się zabrać. I niektóre osoby właśnie coś takiego robią. Wychodzą na spacer, jeżeli mają możliwość, zajmują się jakąś konkretną czynnością. To musisz dostosować do siebie, ale chodzi o to, że musisz to mieć przygotowane wcześniej. I przykładowo są też osoby, które nie do końca mogą coś konkretnego zrobić, ale próbują odwrócić swoje myśli od tych negatywnych myśli, które się pojawiają, a więc odwrócić to swoje skupienie i skupić się na czymś innym. I tu może pojawić się twoje koło ratunkowe, czyli na czym ty masz się skupić w tym konkretnym momencie. I to nie jest tak, że ty w tamtym momencie wymyślisz sobie raptownie, na czym masz się skupić, żeby nie skupiać się na tych niechcianych myślach. Koło ratunkowe polega na tym, że ty masz z góry ustalony plan.
Na czym mam się skoncentrować? Znam osoby, które mają przy sobie jakąś książkę lub książkę elektroniczną i czytają sobie coś w momencie, kiedy właśnie pojawiają się niechciane myśli. Mam też osoby, które są osobami wierzącymi i mają przy sobie jakąś modlitwę, którą odmawiają w tym momencie, kiedy pojawiają się niechciane myśli. Są osoby, które słuchają w danym momencie muzyki, robią wszystko, byle tylko odwrócić swoją uwagę właśnie w tym kluczowym momencie. W momencie, kiedy jeszcze mam kontrolę nad tymi niechcianymi myślami, ale jeszcze ta spirala tych negatywnych myśli się nie uaktywniła, nie rozpędziła. Bo kiedy znajdziecie ten moment przełomowy, doskonale będziecie wiedzieć, że jeszcze tu można te niechciane myśli zastopować, ale już po przekroczeniu tego momentu dużo trudniej będzie te myśli zastopować, bo one już zaczną się same napędzać. Ale żeby to wszystko złapać, musicie przeprowadzić tą autoanalizę, którą mówiłem w punkcie pierwszym, o której mówiłem w punkcie pierwszym, a drugi punkt, musicie znaleźć ten moment przełomowy, gdzie wy możecie ten wzorzec przełamać. Tak wygląda mój wzorzec niechcianych myśli. W tym momencie mogę skupić się na innych zadaniach, mogę po prostu coś zrobić, mogę coś zrobić innego niż normalnie w takiej sytuacji, albo spróbuję odwrócić swoją uwagę od tych niechcianych myśli, słuchając czegoś, czytając coś, skupiając się konkretnie na czymś innym, nad czymś, co będzie moim kołem ratunkowym, nad czymś, co sobie wcześniej przygotuję. I pamiętajcie, że to wszystko, o czym wam tutaj mówię, wymaga ćwiczeń, wymaga praktyki, bo czym częściej będziecie próbować odwrócić swoje myśli od tych niechcianych, nawracających myśli, czym częściej będziecie próbować sięgnąć po swoje koło ratunkowe, zrobić coś w danym momencie, co macie zaplanowane, co jest waszą ucieczką od negatywnych myśli, tym częściej będziecie mieli taką sytuację, żeby to trenować i w tym po prostu będziecie lepsi w tym. I chodzi o to, żeby to ćwiczyć, żeby mieć cierpliwość, że te efekty pojawią się za jakiś czas, że czasami będzie tak, że zatrzymacie te niechciane myśli, a czasami po prostu one popłyną. Przekroczycie ten próg, w którym jeszcze mogliście zatrzymać te myśli, no i musicie dać sobie do tego prawo. Niestety ćwiczenia polegają właśnie na tym, że czasami nam się coś udaje, czasami nam się nie udaje. Natomiast kluczowe jest to, żeby świętować swój pierwszy sukces. Jeżeli w którymś momencie pierwszy raz uda ci się zatrzymać tą spiralę negatywnych myśli, to nie ignoruj tego momentu. Nie staraj się powiedzieć, że no to dopiero początek pracy. Świętuj ten pierwszy moment, bo twój pierwszy sukces jest bardzo ważny. Moi klienci, którzy podchodzą na poważnie do tematu zatrzymywania tych negatywnych myśli, i naprawdę chcą się wyćwiczyć w tym dobrze, chcą opanować te swoje myśli, chcą zapanować nad swoją wojną w swojej własnej głowie i podchodzą do tego tematu na poważnie, to mają największy problem właśnie z tym punktem. Świętować swój pierwszy sukces, bo oni by chcieli mieć sukces od razu, zapanować nad swoimi myślami. Natomiast to nigdy tak nie działa. To wszystko wymaga ćwiczeń, bo skoro ty przez lata ćwiczyłeś czy ćwiczyłaś to, żeby rozpędzać te negatywne myśli, które doprowadzają cię do różnych negatywnych stanów emocjonalnych, no to nie ma się co dziwić, że w tym negatywnym sposobie myślenia masz dużo większą praktykę niż w hamowaniu tych negatywnych myśli. Dlatego ten twój pierwszy sukces trzeba świętować, bo jeżeli dostrzeżesz swój pierwszy sukces, pojawi się wiara, że ty w ogóle możesz nad tym zapanować. I to jest bardzo ważne w kontekście moich klientów, że oni muszą najpierw uwierzyć, że są w stanie nad tym zapanować. Bo jeżeli ty przez wiele lat zmagasz się z tym samym problemem niechcianych, nawracających myśli, to na początku nie masz za dużej wiary w to, że kiedykolwiek się z tego uwolnisz. I dlatego tak ważne jest świętowanie tego pierwszego sukcesu. Bo jak złapiesz pierwszy sukces, będziesz mógł czy mogła myślami do niego wrócić, to nawet jak kilka razy potkniesz się i ulegniesz tym negatywnym myślom, to zawsze możesz wrócić do tego sukcesu i powiedzieć sobie, no tak, skoro raz mi się już udało, to wystarczy, że będę trochę dłużej ćwiczyć i po prostu na pewno mi się to uda. Dlatego ten pierwszy sukces, dostrzeżenie tego sukcesu, opowiedzenie o tym sukcesie komuś bliskiemu, komuś, kto też to zrozumie, kto to doceni, to jest bardzo ważny element pracy nad sobą i pracy nad opanowaniem swoich negatywnych, nawracających myśli. A więc mamy już dwa punkty omówione. Pierwszy to jest ta świadomość, ta autoanaliza, rozpoznanie swojego wzorca, który napędza nas do tych negatywnych myśli. Drugi punkt to było przełamanie tego negatywnego wzorca, które polegało głównie na zrobieniu czegoś innego wbrew swojemu wzorcowi, czy na skupieniu się nad czymś innym. I teraz mamy trzeci punkt, który pomoże Wam opanować te niechciane myśli. Chodzi tutaj o przewidywanie i o unikanie. Musisz przewidywać, co może wywołać Twoje negatywne myśli. Zobacz, że tak ważny tutaj w tym momencie jest znowu punkt pierwszy, czyli świadomość, co jest Twoim wyzwalaczem. Jeżeli wiesz, co jest Twoim wyzwalaczem, to musisz świadomie unikać za wszelką cenę tego, co Ci szkodzi. A więc musisz planować swoje życie, swoje środowisko tak, aby unikać narażania się na wyzwalacze tych negatywnych myśli. Oczywiście pewnie nie uda Ci się w 100% zrezygnować z tych wszystkich wyzwalaczy, choć uwierz mi, że znam takie osoby, które po analizie swoich niechcianych myśli i analizie swojego otoczenia wyeliminowali niemal 100% tych wyzwalaczy ze swojego otoczenia I całkowicie inaczej zaczęli myśleć. Natomiast nie oszukujmy się, nie każdy ma taką możliwość, na przykład jeżeli jakimś wyzwalaczem jest coś, co jest poza twoją kontrolą, na przykład coś, co jest w twojej pracy, to wiadomo, że z tego nie zrezygnujesz. Natomiast ze wszystkich innych wyzwalaczy, sygnałów, które powodują, że ty masz jakieś niechciane myśli, nawracające i bardzo dla ciebie obciążające emocjonalnie, to po prostu zastanów się, jak możesz świadomie tego po prostu unikać. Mam też na przykład klientów, którzy mają w sobie te niechciane myśli, one się pojawiają w momencie, kiedy ktoś z ich bliskich, na przykład starszy rodzic, do nich dzwoni, zrzuca na nich taką bombę emocjonalną, no i wtedy się zaczyna rozpamiętywanie, żale i tak dalej. Na pewno to znacie albo na pewno znacie kogoś, kto ma z tym problem. I ci moi klienci w momencie, kiedy właśnie zaczęliśmy rozmawiać o tym, jak zapanować nad swoim środowiskiem, jak świadomie unikać tego, co mi szkodzi, powiedzieli wyraźnie, nie są w stanie nie odbierać telefonów od swoich rodziców, nie są w stanie zrezygnować całkowicie z tego kontaktu, ale wyrobili w sobie taki nawyk, żeby nie odbierać tych telefonów od piątku do niedzieli. Po prostu każdy inny dzień mogę rozmawiać z rodzicami, ale nie psuję sobie weekendu. I te osoby zaczęły dużo bardziej odpoczywać w ten weekend, bo nikt im nie zrzuca takiej bomby emocjonalnej, a mieli na przykład taką sytuację, że w piątek wieczór dostawali taką informację, jakieś były przytyki ze strony rodziców, nieprzyjemny telefon i już ten weekend im się nie układał, problemy w związku i tak dalej, to miało szersze konsekwencje. Natomiast taki niby prosty trik, że od piątku do niedzieli nie odbieram tych telefonów, zupełnie mnie to nie interesuje ze względu na moje zdrowie fizyczne i psychiczne i emocjonalne, po prostu daję sobie sam taką granicę. Tu nie dam sobie wrzucić różnych niechcianych emocji, po prostu tego unikam. I zobaczcie, jakie to jest świadome unikanie tego, co nam szkodzi. Natomiast, żeby zrobić to świadomie, musimy na początku wiedzieć, co nam szkodzi, jak jest to dla nas szkodliwe i jak to zatrzymać. I tu jest też jeszcze bardzo ważne to, żeby wyznaczyć sobie różne granice w różnych obszarach, w tych obszarach, które są naszymi wyzwalaczami niechcianych myśli, że kiedy ja jeszcze mogę walczyć ze sobą i próbować coś zrobić w danym kontekście, na przykład w rozmowie z rodzicami, a kiedy ja już się wycofam, ponieważ wiem, że jak przekroczę pewną granicę, to już się pojawi ta spirala niechcianych, negatywnych myśli i bardzo ciężko będzie mi zatrzymać te emocje. A więc zastanówcie się, gdzie jest ta granica, do jakiego momentu wy chcecie się starać, walczyć o coś, a w którym momencie po prostu chcecie się wycofać. I to jest kluczowe, żeby zaplanować to wcześniej, zanim te wszystkie negatywne myśli się pojawią. I pamiętajcie, że w tej pracy nad opanowaniem tych niechcianych, negatywnych, nawracających myśli chodzi głównie o poczucie wpływu, o takie właściwe poczucie wpływu na swoje życie.
Bo kiedy masz te niechciane myśli, to te twoje poczucie wpływu na twoje życie jest rozchwiane. Dlatego jeżeli chcesz pracować nad sobą, to pracuj nad akceptacją tego, czego nie możesz zmienić. Po prostu musisz to zaakceptować. To nie może w tobie wywołać takich negatywnych emocji. Przestań walczyć z tym, co jest poza twoim zasięgiem. Po prostu staraj się to odpuszczać, ale weź pełną odpowiedzialność za to, na co naprawdę masz wpływ, co jest pod twoją kontrolą. A więc kolejny raz wracamy do tej sytuacji, kiedy dzielimy całe nasze życie na to, na co mamy wpływ i na co wpływu nie mamy. Staramy się, żeby to, na co i tak nie mamy wpływu, nie działało na nas negatywnie emocjonalnie i nie wyniszczało naszego życia, a to właśnie tam najczęściej kierują się nasze niechciane, nawracające myśli. Natomiast dużo większą wagę przywiązujemy do tego, jak opanować te obszary, nad którymi naprawdę mamy wpływ. I musimy przeciągnąć te niechciane myśli z tego obszaru, na którego wpływ i tak nie mamy, do tego obszaru, gdzie jest nasze poczucie wpływu. I to jest bardzo ważna praca nad sobą. W wielu moich materiałach mówię Wam o tym, że trzeba dzielić te rzeczy, na które nie mamy wpływu i na które mamy wpływ i zdecydowanie częściej skupiać się na tych rzeczach, na które naprawdę mamy wpływ. Także dajcie znać w komentarzu, jak Wy podchodzicie do tematu niechcianych myśli oraz jeżeli znacie taką osobę, która ma z tym problem, wyślijcie jej ten materiał. Naprawdę może jej się to przydać.